Posłuchaj historii kolejny raz. Ale tym razem spróbuj usłyszeć ją inaczej. Zatrzymaj się na chwilę. Zadbaj o wygodne ułożenie ciała, o swobodny oddech, o to, by być przy sobie, trochę przy tej opowieści, która może mieć znaczenie dla ciebie dzisiaj zupełnie inne niż w innym czasie. I może zaciekawisz się tą opowieścią, która wydarzyła się jakiś czas temu. Kto by zliczył. I było to wtedy, kiedy pewien chłopiec dostał łódź. Posiadł już umiejętność utrzymywania się na powierzchni wody i wtedy rodzice dali mu łódkę. To była tradycja w tej rodzinie. Każde kolejne dziecko, kiedy przychodził czas, by mogło wypłynąć na małe, a później coraz szersze wody, dostawało od swoich rodziców łódkę. I łódka ta była zbudowana z wielu elementów. Niektóre z nich pochodziły z łodzi odziedziczonych po dziadkach i pradziadkach. Niektóre były elementami zachowanymi przez rodziców na ten czas. Dzielili się częściami swoich łodzi. Inne kawałki były całkiem nowe. Niektóre części były małe, inne duże, jak to w łodzi. I chłopiec pierwszy raz, odpływając kilka metrów od brzegu, bardzo się ekscytował tą umiejętnością, możliwością utrzymania się na wodzie. I na początku ta radość z płynięcia, dania się ponieść nurtom, wystarczała mu za pełnię szczęścia. Lecz potem z czasem, kiedy wypływał coraz dalej i zaczynał napotykać inne łodzie, zaczął też porównywać swoją łódkę z tymi innymi dużymi statkami, niektórymi napędzanymi wielkimi motorami. I miał żal do swoich rodziców, że jego łódź nie jest tak nowoczesna, tak okazała, tak wspaniała.
Ale rósł i z tego też wyrósł, bo zdał sobie sprawę, że to on już ma wpływ na to, jak wygląda jego łódź. A kiedy dostał, dorosł wystarczająco, żeby wiedzieć, że sam może się o nią zatroszczyć, wzmocnił ją i unowocześnił tak, jak chciał. Radził sobie też coraz lepiej z trudnościami, które napotykał. W jednej z desek, prawdopodobnie z łodzi jego dziadka, zalęgły się kiedyś korniki i zajęło mu wiele czasu i wysiłku, żeby pozbyć się tej choroby. Ale udało mu się to i był z siebie bardzo zadowolony i z czasu, i z energii, którą poświęcił na to, by znów wszystko działało jak trzeba. I wypływał na coraz szersze wody. I w trakcie swoich wędrówek nauczył się żeglować. Zdobył większy, piękny żagiel, który umieścił na wysokim maszcie, by tym lepiej chwytać wiatr i używać jego siły do swoich celów, nabierać prędkości i docierać tam, gdzie chce i tam, gdzie potrzebuje. Bywały piękne rejsy w jego życiu. Dotarł do wielu ciekawych miejsc i dużo się nauczył o sobie i o świecie. Nauczył się też języka podwodnych istot i ptaków. Dzięki temu coraz lepiej rozumiał siebie i świat. I zdarzyło się, że podczas jednego z takich rejsów usłyszał wielkie poruszenie wśród ptaków. Ptaki mówiły o wielkiej fali, która się zbliża. Dokładnie nie było wiadomo, jak jest wielka i z jaką prędkością i siłą się zbliża. Jak długo potrwa sztorm. To, co było wiadomo, to, że zwiększa i potężniejsze statki tonęły pod tą falą i rozbijały się na kawałki. Mężczyźnie zaczął narastać lęk. A co jeśli ta fala dotrze i do niego? A co jeśli i jego łódź z tym sztormem sobie nie poradzi, choć radziła sobie tak dobrze wielokrotnie wcześniej? Lęk rósł w nim, a napięcie stawało się coraz większe i większe.
Aż przyszedł moment, kiedy fala nadeszła i roztrzaskała też jego łódź. A on znalazł się pod wodą. I kiedy wypłynął na powierzchnię, wśród wielu pływających dookoła fragmentów dawnej łodzi, zobaczył pływające deski i belki, tworzące kiedyś łódź, którą znał. I początkowo wpadł w panikę. Jednak ta nie trwała bardzo długo, bo tylko do momentu, w którym zdał sobie sprawę, że nie potrzebuje tych wszystkich elementów, tych wszystkich desek i belek do tego, żeby przeżyć. Żeby unieść się na wodzie i utrzymać wystarczająco długo, aż znajdzie się rozwiązanie i dotrze tam, gdzie będzie mógł znów stanąć na własne nogi. Wystarczył mu jeden kawałek drewna, wystarczająco stabilny i mocny, by unieść go na wodzie. I tak zrobił. Chwycił jedną z belek i dryfował. Tym razem zdany na wiatry i prądy, na które nie mógł mieć żadnego wpływu, ale miał wpływ na to, jak mocno trzymał się swojej ratunkowej belki i dotarł na ląd. Bo zawsze gdzieś jest jakiś ląd, a żadna z wód nie jest bezkresna. I kiedy znowu poczuł grunt pod nogami, to była jedna z najpiękniejszych i ważnych dla niego momentów. I zapamiętał to uczucie, mocno osadzające się w ciele, kiedy dobrze jest stać na własnych nogach. A potem usiadł na plaży i uspokajał oddech, bo wiedział, że spokój jest tym, na co ma wpływ. I czekał, aż teraz któraś z mniejszych fal odda mu z powrotem fragmenty jego łódki, by mógł z nich znów zbudować tratwę.
Rozejrzał się też dookoła i znalazł na tej wyspie inne kawałki drewna, które połączył ze sobą na tyle trwale, by mogły budować nowe narzędzia do wyjścia z tej sytuacji. I trwało to dokładnie tyle, ile miało trwać. Aż był gotów do kolejnej podróży. Nie na tak pięknej, jak jego stara łódka, nie dość doceniana do tej pory. Teraz na ledwie skleconej tratwie, jednak wystarczającej, by pozwolić mu znów wypłynąć na otwarte wody i płynąć coraz dalej i dalej, nawigując i wykorzystując całe jego dotychczasowe doświadczenie do tego, by dotrzeć do portu, z którego wypłynął, albo do zupełnie innego, tam gdzie mógł go zanieść los. I płynąc w swoim tempie i w swoim kierunku, usłyszał kolejne poruszanie wśród ptaków. Mówiły, nadchodzi następna fala i ona znowu zatapia statki. Te duże i te małe. Niektóre bronią się dłużej, niektóre krócej. Ale nic nie można zrobić. Ona po prostu idzie. Mężczyzna odetchnął. Spojrzał na horyzont, a potem pod swoje stopy, które stały spokojnie na wielu różnych belkach. I powiedział ptakom wystarczająco mocno, by usłyszeć sam siebie, któreś z nich będzie wystarczająco dobre, by móc dodryfować do innego, bezpiecznego miejsca i tam zobaczyć, co się wydarzy. Bo to bardzo ciekawe, co się wydarzy. Nikt nie zna przyszłości. A to, co znajome, to właśnie to, co mamy teraz. Tutaj. I to, na co mamy wpływ.
Tak jak ty masz wpływ na to, w jaki sposób dokończyć słuchanie tej opowieści. Ile dać sobie czasu na to, aby domknąć ją w sobie, w tym doświadczeniu, zanim wrócisz do kolejnej aktywności, zanim wyruszysz w swój kolejny rejs. Ile z tego doświadczenia chcesz sobie zostawić? Które z tych doświadczeń, słów, zdań, myśli, uczuć przydadzą ci się kiedyś? Pewnie nie wszystkie. I na pewno nie wszystkie naraz. Ale być może jeden. Jest sobie czas, żeby to sprawdzić jeszcze przez chwilę. Z kilkoma spokojnymi wdechami, wydechami. Właśnie tak.